Wiecie co? Dziś rano obudziłam się i stwierdziłam, że to wprost idealny dzień na zagranie w M S P dwa. Nigdy tego nawet nie włączyłam, bo pomyślałam sobie, że w sumie po co. No, ale w końcu wypadałoby zobaczyć, jak to wygląda. Jedyną styczność z tą gierką miałam, widząc, że ktoś po prostu jest zalogowany. W każdym razie już na pierwszy rzut oka widać, że te animacje są takie bardziej naturalne niż w jedynce. Tak, niech ubierze bluzkę z długim rękawem. W końcu mamy trzydzieści stopni, więc po prostu idealnie. Nareszcie mamy jakieś normalne oczy do wyboru. Nazwa użytkownika. Dam jakąś losową. Lynch wujek jeden. To brzmi cudownie. Daję to. Dziękuję bardzo. Dobra, jak tu się chodzi? Chwila, ten prezent jest dla mnie, tak? Boże, jaka duża mapa. Co to jest? I co z tym mogę zrobić? Dajcie mi ciastko. No dobra, ciastka kupić nie mogę. A herbatę chociaż? No trudno. O czym myślisz? Dobra, powiedzcie mi, co ja tutaj mogę robić, bo jeżeli ta gra polega tylko na chodzeniu po mapie, to się załamię. Chociaż nie umniejszam, że wygląda to bardzo spoko. O, drugi level, ciekawe za co. Tak, teraz świetnie chodzisz. Co tu jest jeszcze do roboty? Tak, potrzebuję tego liścia. Dziękuję bardzo. Nie wiem, jak mam wejść w swój dom? Dobra, stworzymy jakiegoś pięknego artbooka. Wspaniałe. No dobra, nie można robić filmów.
Tego też nie można? To, to co tu się robi? No dobra, czyli tylko luki i arty. Cudowna animacja. Dobra, to by było na tyle. Na ten moment jestem trochę zawiedziona, ale to może dlatego, że po prostu nie wiem, co tutaj robić. Jeżeli ktoś jest bardziej ogarnięty w tym temacie, to proszę dać mi jakąś wskazówkę. No to do zobaczenia.